Cześć, witam Was na kanale Kraina Zabawek. Dzisiaj pokażę Wam fantastyczną grę Spadające małpki od firmy Mattel. W zestawie znajdują się elementy potrzebne do zbudowania naszego drzewka. Są także urocze małpki, kostka do gry oraz kolorowe patyczki. Naszą grę rozpoczniemy od włożenia patyczków w dziurki, które są do tego przeznaczone. Następnie od góry wrzucamy małpki. Dzięki swoim zawiniętym ogonkom małpki zatrzymają się na patyczkach. Następnie musimy kulnąć naszą kostkę. Jeżeli wypadł kolor zielony, to musimy wyciągnąć z drzewka zielony patyczek. Wyciągając patyczek musimy starać się, żeby żadna małpka nie wypadła. Jeśli nam się udało, to teraz kolejny ruch kolejnego gracza. Jeśli natomiast małpka nam spadnie, to zabieramy ją z drzewka, a grę wygrywa uczestnik, który zbierze najmniej małpek. Myślę, że gra Spadające małpki jest naprawdę dobrym rozwiązaniem na nudne popołudnie z rodziną czy też z przyjaciółmi. Na pewno z tą grą nie będziecie się nudzić i zapewni Wam ona świetną zabawę.